Tracisz tysiące złotych prowizji każdego dnia, jeżeli działasz dokładnie w ten sposób. Jeżeli zaczynasz podejmować decyzję do, odnośnie tego, na którą ofertę zadzwonić, a na którą nie, a podstawą tej decyzji jest Twoja obawa przed wykonaniem zimnego telefonu i zaczynasz sobie wmawiać i tłumaczyć się, że ta oferta jest za droga, ta jest nie w tej lokalizacji, a ta może jest za dobrze wykończona, a ta znowu jest za słabo wykończona i nie znajdziesz klienta na tego typu ofertę. I jeżeli ilość tych ofert, do których nie dzwonisz, zdecydowanie przewyższa ilość ofert, do których dzwonisz, to znaczy, że właśnie jesteś w tej sytuacji. W tej sytuacji, w której tracisz tysiące złotych każdego dnia, dlatego że nie wiesz, kto po drugiej stronie słuchawki stoi i powinieneś zadzwonić do każdego klienta bez obaw i bez trudności. Weź słuchawkę, zadzwoń i pozyskaj fajną ofertę do bazy, bo dobra baza to są pieniądze dla Ciebie i zadowoleni klienci. Powodzenia!